Ja nie pytam, czemu ja się tutaj spodziewałam, że jak była jej pokazana twarz, to nagle przed twarzą wyskoczy pan Grill. Dobra, tu nic nie ma. Nie wiem, czy chcę tam iść.
Matt!
Wiesz, najpierw go od głupków zwyzywałyśmy, to tak średnio coś mi się wydaje, żeby on tu ci wyskoczył na pomoc.
No dalej, do kurwy nędzy!
Sorry.
Zakiła i magiła.
Tak, Czesio i przyjaciele.
Kurwa jego mać!
Jezu, te jej reakcje są takie... Zamiast jakieś, wiecie, ta postać powinna skoczyć, uciekać, jakiś ruch ciała w związku z tym, że tam się coś dzieje, nie? To nie. No bierz, bierz, jak dają, to bierz, biją, to uciekaj. Nie znasz tej zasady? Aha, jesteśmy tutaj. Gdzie się urwaliśmy, tak na dobrą sprawę. Czyli i tak byśmy byli przy tej windzie. Jakbyśmy poszli w windę, od razu byśmy chyba na dół pojechali.
W końcu coś działa.
No i? Zaraz zobaczymy, tu chyba są schody jeszcze. No i cóż, przez to, że nie poleźliśmy do windy, mieliśmy wycieczkę krajoznawczą. Mam nadzieję, że docenicie. Bilety były za darmo. Dobra, pytanie dnia. Z tej strony ja nie byłam, prawda? To trzeba się rozejrzeć. Czy tutaj coś będzie dla mnie? A będzie! Dzień dobry. Fortuny? Zagrożenia to był e, Mike. Przynajmniej tak mi się wydaje. Już tu sprawdźmy sobie. Groźba tu. Mike albo Matt.
No nic, zobaczymy. Tutaj coś mamy. Co tu jest? Tam aż dwie się nam świecą. Czy ja mogę się tam dostać? Ja może jakoś naokoło? No tutaj on tylko na to patrzy, więc dobra. Tak się zastanawiam, jak fajnie są porobione te tunele tutaj. Że mi się podobają. Czy my na dwór wychodzimy? O, co nagle speeda dostałaś?
Tak! Tak!
Ale ty poczekaj z tą spinaczką, ja się nie rozejrzałam po pierwsze. Po drugie, czemu ja mam dziwne wrażenie, że to jest miejsce, gdzie te dwie dziewczyny zginęły, Hannah i Beth? O, widzisz?
Cudnie. Na drugie imię mam jebane zagrożenie.
Zdarza się. To ta Beth. A nie, to, to w takim razie Hannah. Dobra, co tu jeszcze dają? Tam nic nie dają, bo nawet nie mogę podejść. Tam coś? Dobra, ja stąd przylazłam, to nie ma sensu tu. Więc chodź w tę stronę. Właśnie tu coś jeszcze widać. Tam coś świeci nawet. Podejdź najpierw tu. Czy to jest ta klapa w podłodze? Nie, to jest krzyż z imieniem Beth.
O Jezu!
Jest tak jakby tu był jej grób. Dobra, tutaj chyba nic więcej. Nie, tu chyba już nic nie znajdę. Dobra, muszę w tamtą odnogę wejść. Tu nam się coś świeci. Tu? Zobacz, co tu dają.
Pierdziele! Cholera!
No tam jest nasz człowiek grill.
Tu jeszcze pewnie będę mogła to otworzyć, ale ja sobie podejdę najpierw tu na koniec, zobaczę, czy tu nic nie ma. Tam jakaś beczka mi świeci. A, to jest to drugie, co mówiłam. Że może z drugiej strony weźmiemy. Jest jakiś ten wisiorek. A, to jest dziewczyn.
Ale ona tu była.
Dobra, to my tak całkiem sporo tego znaleźliśmy teraz. Macie, tu nam zaktualizowało wyżej to. Ten medalion znaleziony, krzyż. No tutaj z dziewczyn trochę pominęłam, ale jeszcze trzy mamy przed sobą. No nic, a co jeszcze jest? A, tam było. Tak, to co mówiłam o tych. Jeszcze... A, ale to przeczytałam przed chwilą. A, bo można... O, w dół aż zjechać z tym wszystkim. No tu sporo tego było. Dobra. A, to tak, tak, ja odwlekam wejście w te drzwi, bo ja nie wiem, co mnie tam czeka. A ten człowiek grilli, te odgłosy niekoniecznie mi się podobają, wiecie. Z jednej strony tak myślę, że na jej miejscu bym tam wlazła i czekała sobie na ratunek, ale z drugiej, wiecie, jak ten ciota Mike założy, że przecież ona spadła w dół, to nie żyje. Co to za lalka? To już w ogóle. Jezu, to trup był! <laughs> Ale jak, przecież tam był chyba jej grób. To co, zrobili grób, a jej nie pochowali? Przestań jęczeć, chodź tu jeszcze pooglądaj. No i chcę wszystko sprawdzić dokładnie. Ty chodzisz i marudzisz mi. Nie, no to jaki sens? Tam był grób, ale on tak jakby był chyba też wykopany, nie? A tutaj była jej głowa. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, właś, chciała, nie chciała, ale musiała. Niekoniecznie mi się tutaj podoba dzisiaj. No powiem wam, im dalej w grę, tym więcej się fajniej dzieje. To mi się podoba, nie? O, tutaj coś będziemy mieć. Maszyna zegarowa. No ja, ja się nie znam na tych budowlaństwach, no.
Czy tu coś jeszcze będzie? Nie, wy, wyłaź stamtąd. Wyłaź, ja sobie przejdę tutaj najpierw sprawdzę. Tutaj jest ta, ta, ta już nasza. Dobra, to my chyba w tą... O, windę naszą wleziemy, to dobra, to idź tam jednak, sprawdzimy. Wiecie, lepiej zawsze trzy razy się rozejrzeć, niż potem sobie wypominać, że się nie było, nie sprawdziło, a można było coś znaleźć, prawda? Możesz tam? Nie wejdziesz tam w ogóle? No. Albo ja tak umiem, albo rzeczywiście się nie da. Dobra, to wyłaź. Idziemy do windy. Mam nadzieję, że ona teraz działa. Ja w tej lokacji jestem tu już po raz trzeci dzisiaj? Mi się coś wydaje. Dobra, właśnie. Jest, działa! Tylko słuchaj, ty już byłaś tam na górze. To mam nadzieję, że cię to wywiezie jeszcze wyżej niż byłaś, co?
Nie!
Co mówisz, że byłaś tu? <gasps> To jest ten człowiek!
Boże, tylko nie idź w tę stronę.
Jezu, aż mi oddechu zabrakło. Tak, najpierw się przed nim schowam, ale potem będę biegła i uciekała, no bo to jest sens, prawda? Tak bardzo sens. Tak, sprawdź, czy cię goni, bo może się rozmyślił. No zrób to. Nie wiem, czy to było dobre, ale uciekaj. Tak, zawsze mówicie, kieruj się totemem. Nie pamiętam, co było w totemie, czy gdziekolwiek.
O Boże!
Ukryj się. Zawróć, on tam stoi. Na pewno. Flarę chyba przy sobie jeszcze masz, mogłeś w niego strzelić czy coś. I to by było na tyle.
Josh?
Josh!
Przezabawne, naprawdę.
Josh! O, <laughs> bardzo dobrze. <laughs> Już wiecie, kto was tak urządził. Tyle przeszliście i dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jakie to uczucie, co? Co? No, jakie podobała wam się wasza dawka grozy, poniżenia, paniki? Wiecie już, jak mogły czuć się moje siostry rok temu?
Wiecie czy nie? Ale zgadnijcie, co nie było im dane się z tego pośmiać. Nie, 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 bo one przez was zginęły!
Nie wiem, czy zauważyłeś, Josh, ale jakoś nikt się nie śmieje.
O, dajcie spokój, dajcie spokój. Po co te ponure miny? Dobrze jest czasem poczuć szybsze bicie serca. A wasze serduszka zapierdzielały jak torpedy. Puk, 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 puk. Mam nadzieję, że doceniliście moje małe widowisko. Dopiąłem każdy szczegół, wykorzystałem każdą okazję. <laughs> Cudownie było wywoływać was panikę. Tak, tak łatwo jak ślinotok u psa. Jeszcze te flaki. Festiwal flaków i juch, spreparowane ciała, piły. Jakie to gówno było drogie. I zero bubli. Zero, zero, zero bubli. Szkoda, że nie widzieliście swoich min. Zawsze się wywyższacie, a dziś błagacie i sracie w gacie.
Josh, dlaczego nam to robisz?
Weź nawet nie próbuj pytać tego stulejarza. Odjebało mu. Przestał ogarniać temat.
A już na pewno przestał brać leki.
Leki sreki. Zemsta jest najlepszym lekarstwem.
Ale muszę przyznać, że dobrze to zaplanował.
Mike, on jest chory.
Co nie ludzie, będziecie mi wszyscy dziękować, gdy zostaniecie bohaterami internetu.
A, że co?
O, zobaczycie, materiał z tej szopki rozejdzie się po sieci jak viral. Mamy tu miłość bez wzajemności, mamy masę krwi. Nie no, bez kitu to będzie totalny hicior. Chinolom swajczą się serwery przy zliczaniu wyświetleń.
O czym ty mówisz, mózgojebie? Kurwa, Jessica nie żyje!
Co?
Słyszałeś, co powiedziałem? Jessica nie żyje. I teraz zapłacisz mi za to, kurwa!
A!
No cóż.
A! Ej! Dajcie spokój! Chłopaki, to jakieś szaleństwo, słyszycie?
Stul pysk!
Co ty, walnąłeś ją? A? Po jaką cholerę ją uderzyłeś?
A!
No i teraz będziecie jego lać, bo on kogoś
O czym ty mówisz, stary?
Trzymaj się Ashley, ty pieprzony śmieciu!
uderzył, tak?
Mm. Au! Wkurzyłem się.
Nie bije się dziewczyn!
Nigdy, nawet kwiatkiem.
Nie i koniec!
Chris, no weź, brachu.
Ale doniczką można.
A...
Ja ci kurwa dam brachu.
Gdzie idziemy? Dokąd mnie ciągniecie?
Zamkniemy cię, brachu.
Co?
Żebyś już niczego nie odjebał. Rano dzwonimy po gliny.
W sumie słusznie.
Przecież nic nie zrobiłem.
Co ty kurwa, jaja sobie robisz?
Jesteś, kurwa, zasranym mordercą!
Ja nikogo nie zabiłem. Mike, błagam, uwierz mi, przecież ja nic nie zrobiłem Jessice.
No w sumie to był wypadek też, no. O. Ucisz.
Zamknij mordę, serio.
Chris, hej, daj spokój, wodzu. Jesteśmy kumplami.
Dobra już, przestań pieprzyć.
Okej. No i chuj.
No, w końcu chatka się do czegoś przyda, tak?
Widzisz tylko to, co chcesz. Jesteś ślepy!
Siedź cicho!
Jesteś... A!
Stary.
A! Nie moja wina, że nie znacie się na żartach. A!
O, poczekaj. Zrobiłem ci krzywdę? Zabolało mojego misiaczka? Ojejku, tak strasznie mi przykro!
A! Przestań!
Stary, weź przestań.
Przestań! Michael! Przepraszam, stary. Nawet nie wiesz, jak bardzo mi przykro, że coś się stało Jessice, ale przysięgam. Przysięgam, że ja nie mam z tym nic wspólnego.
Ale w sumie, no, nie mamy pewności, czy... No, czy ona nie żyje. Przecież Emily też spadła do tej kopalni i jakoś żyje. No tej, co prawda, już od kilku odcinków nie ma, no ale...
Josh, szczerze, naprawdę oczekujesz, że po tym wszystkim, co odstawiłeś, będziemy w stanie ci zaufać, choćby na jeden moment?
No. Pewnie tak myśli.
<laughs> Nie możemy się jakoś dogadać. <laughs> A!
On jest chory, ja go traktuję jako bardzo chorego człowieka, tak?
To nie są kurwa żarty.
Szlag. Nie, to, to nie tak.
Więc ja bym tu przemocy wobec niego nie używała, bo, bo po co?
Nie tak się miało skończyć. Mm. Mm.
A jak się miało skończyć według ciebie?
Znęcacie się nad słabszym! O nie!
No nad chorym człowiekiem, tak.
Przecież nie możecie mi czegoś takiego zrobić. Ha? Zresztą i tak nie macie odwagi, żeby naprawdę mi zrobić krzywdę. A!
Idź tam siądź i się nie odzywaj. A, może defensywnie.
O, daruj sobie. Jeżeli ktoś tu jest tchórzem, to na pewno nie my.
Aha, ale ja coś zrobiłem. Dzięki mnie uwierzyliście w ten koszmar i poznaliście tę część siebie, którą sami baliście się odkryć.
No, w tej kwestii jest genialny.
Manipulowałeś nami, oszukiwałeś nas, krzywdziłeś przyjaciół, a sam trzymałeś gębę w ukryciu, bo jesteś żałosnym tchórzem, Josh. Tyle w temacie.
Usiądź sobie, co będziesz klęczał.
A! Świetnie, zwiążcie mnie, niech będzie.
Nie ruszaj się.
Tak, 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 tak. Bez ruszania. Nie idzie związać, jak się wam ruszam.
Josh, co ty?
Zostaw mi trochę luzu, żebym nie zdrętwiał.
Co mam ci zrobić, żebyś się zamknął?
A! Nie tak ciasno, okej? Nie tak ciasno.
No ja bym go trochę inaczej związała, no ale...
Trzeba było użyć plastikowych zacisków.
Co? Co on pierdoli do jasnej cholery?
Kurwa, brak słów.
Zakładników.
Pitolił już kiedyś takie bzdury?
Życia satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy!
Nie, nigdy go takiego nie widziałem.
Wszyscy są głupi, dupi, srupi, głupi.
Pocieszne jest w sumie.
Chris i Ash. Christoph Szasz. Ash ma strasznie głupią twarz.
Co? Co ty tam mamroczesz?
Że jesteś głupi, głupku.
Co jest z tobą?
O, Ashley.
Ashley, wyciągnę cię stąd, nie pozwolę ci zginąć!
W najśmielszych snach nie wyobrażałem sobie, że mnie lubisz.
A czekajcie, jestem ciekawa, jak teraz relacje z nim wyglądają.
Star.
Ale patrzcie, nic z Joshem się nie zmieniło. A wiecie, czego jeszcze ja nie zwróciłam uwagi? Że wcześniej, gdy o, e, on zginął, w cudzysłowie Josh, że on dalej tutaj był w relacji, w statusie związku. Jestem ciekawa, czy jak dana postać ginie, to czy ona się tutaj ze statusu związku usuwa. W sumie chyba nikogo jeszcze nie zabiłam, więc no. O, mamy jeszcze głowę Beth. A to mieliśmy przed chwilą. Już. A chyba nie sprawdziłam wtedy. O, ale tu zaktualizowano. Dobra, to ja sobie to sama sprawdzę.
Czy...
Mm, mm, mm. Wiesz, co to za odgłos? To dźwięk tego, że nigdy nie pocałujesz Ashley, ty cipo!
Dosyć!
Ja, wiesz co? Może od razu wepchnij Ashley do łóżka Mike'owi. On przynajmniej będzie wiedział, co zrobić. Obejdzie się z nią jak trzeba! Jesteś kurwa żałosny, Christopher!
Zaraz go zatłukę!
Nie słuchaj go! Nie warto!
Hej, Mike!
Ja bym tam mu leki podała.
Mike, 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 Mike. Mike!
Czego?
Hej, stary! Co się stało z Jess?
Wiesz, co się stało.
Nie, nie, ja wiem, wiem, ja mam problemy, ale nie pamiętam, żebym krzywdził Jess.
To widać.
Chryste.
No, a gdybym ją zabił, to czuję, żebym tego nie zapomniał, wiesz. Jest taka delikatna. I pewnie jej ciało jest po prostu zajebiste.
Zamknij ten jebany ryj!
Mm, tego rozbrój. I on się nie wścieka.
No! Ty, naprawdę?
A co?
Myślałeś, że go zastrzelę?
A, nie wiem.
A wiesz co to samo wystrzał?
Daj spokój, Chris. Przecież mnie znasz.
<laughs> Właśnie, Chris, przecież mnie znasz.
A, dobrze.
<laughs>
Następnym razem nie uprzedź, okej?
O, biedne sierotki.
No, no.
Biedne sierotki nie umieją odegrać dobrego i złego gliny. Miała być profeska, nie groteska!
Może wróć do schroniska i upewnij się, że wszystko okej.
Wiecie co, zaczynam go lubić.
Poczekam tu do rana z naszym świrem.
O, będzie melanż? Może zamówimy pizzę? <laughs>
Na pewno dasz radę?
Idź, pewnie się martwią, co u nas.
Racja.
Do zobaczenia rano.
Nie wiem, czy ja bym chciała z nim tutaj zostawać. Wow, już? Co, co tak szybko? Wow, krótki rozdział. Ale dobra, zobaczmy tutaj, to chyba wszystko jest tam. Tym efektem motyla sobie sprawdzę. Um. A czemu Josh poczuł się zdradzony i stał się wrogi wobec Chrisa? Przez to? A że oni są razem chyba. I rozważył życie przemocy, dobra. I jeszcze tutaj go dźgnęła, za to dostała w twarz. A, i za to Chris jemu oddał, dobra. Okej, tu totemów nowych nie mamy. To ja sobie przejrzę sama, bo tego jest masa wręcz. No cóż, no mówię, gra zepsuła to, że wcześniej znajdujemy właśnie nagranie, gdzie jest głos Josha. Bo gdyby tego nagrania nie było, miałabym większe zaskoczenie. No ale trudno. Dobrze, kochani, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.